Jak wiele innych ideologii, feminizm ma wiele twarzy. Może on być związany z tym dążeniem do rzeczywiście wyrównania pozycji kobiet i mężczyzn w sensie prawnym, co jest możliwe w bardzo dużym stopniu, ale nie zawsze, ponieważ kobiety rodzą dzieci i zawsze będą jakieś przepychanki, urlopy tacierzyńskie, macierzyńskie i tak dalej, ponieważ no po prostu kobiety są co jakiś czas wyłączone z rynku produkcyjnego na przykład, więc nigdy się tego nie uda do końca dokończyć, ale to nie jest radykalny jakiś strasznie pogląd. On pochodzi wprost z liberalizmu, że ludzie mają w ogóle mieć równe prawa. I nic dziwnego, że właśnie w momencie, kiedy liberalizm się rozwijał, czyli we wczesnych etapach rewolucji francuskiej, zanim im odbiło, i w XVIII-wiecznej Wielkiej Brytanii, która miała dosyć liberalny system, mimo że na przykład kary sądowe były bardzo surowe, więc ten humanitaryzm prawny nie był jeszcze rozwinięty, ale liberalizm już właściwie tak, cenzura była niewielka w stosunku do innych krajów i tak dalej, że na tym tle, na tym podglebiu wyrosły pierwsze feminizmy. Pierwsze feminizmy powstały w osobach takich autorek jak Mary Wollstonecraft i druga osoba to Olimpia de Gouges, czyli jak słyszymy Anglia i Francja, nic dziwnego. Na zachodzie od już 300 lat tak mamy, że co ktoś wymyśli ciekawego, to zazwyczaj jest to w Paryżu lub Londynie. I <laughs> wcześniej jeszcze czasami we Włoszech bywało. Tak to mniej więcej wygląda, albo w Amsterdamie. No więc, a inne rejony są takimi troszkę peryferiami Zachodu. Nie wymieniam tu Stanów Zjednoczonych, ponieważ Stany Zjednoczone bardzo mało wymyśliły własnych rzeczy, zazwyczaj zachowują się, ponieważ mimo że ja kocham Stany Zjednoczone, to pod względem ideologicznym to jest jeden wielki mess. Oni nie wymyślają własnych ideologii, tylko udają, że te ich są wyjątkowe. Ale to jest inna kwestia, dlatego u nich co innego znaczą słowa, nienormalne znaczenie mają, tylko nienormalne <laughs> znaczenie. Jak liberalizm oznacza tam coś innego, socjalizm oznacza tam coś innego i tak dalej. Ale dobra, wróćmy do feminizmu. Feminizm więc ten podstawowy wynika z tegoż właśnie, że równość praw. No i można teraz tę równość praw rozumować po liberalnemu, czyli równość wobec prawa, lub równość całkowitej pozycji życiowej już, czyli równość tego wyniku. Amerykanie akurat tutaj się spisali, bo nazywają to equity, w odróżnieniu od equality, które jest tam liberalnym zwykiem. Tu akurat się raz na coś Amerykanie przydali. Ale To nie jest przecież tak, że kobiety muszą w ten sposób rządzić lub współrządzić światem. Mogą to robić inaczej, mogą to robić przez mężczyzn, wykorzystując na przykład swój spryt, większe umiejętności społeczne. Kobiety lepiej rozpoznają emocje innych osób, więc są doskonałymi intrygantkami, lepszymi niż mężczyźni, a przy okazji kobiecie się więcej wybaczy, bo jest jeszcze dużo takich przesądów feudalnych, dworskich, ale są też po prostu zręczniejsze. One tak muszą być, bo w czasach pitekantropów i neandertalczyków i kromaniończyków rozpoznać emocje mężczyzny było bardzo ważne, bo on mógł zabić uderzeniem ręki. Natomiast kobieta nie może tak łatwo wykończyć faceta, więc mężczyźni byli przez całe pokolenie uczeni ignorowania emocji kobiecych. To, że mężczyźni ignorują emocje kobiece i często udają, że słuchają kobiet, i nie słuchają ich tak naprawdę, jest też jedną z podglebiów feminizmu, więc jest to także ta psychologiczna potrzeba. Ale kobiety mogą manipulować, manipulowały mężczyznami i wykorzystywały do tego spryt lub wdzięki. Wykorzystywanie wdzięków nazywało się bardzo ładnie pornokracją. Tak mówiono o kobietach, które były nałożnicami papieży w średniowiecznej Italii i tych papieży swoim pupom potrafiły tak zawrócić im głowie swoimi pupami, że ci papieże robili, co oni chcieli. O tej pornokratii jeszcze się mówiło w XVII wieku, w XVIII wieku, wspominając ten czas historyczny, a czasami właśnie można to nazwać po prostu rządzeniem za pomocą seksu, tak, czy seksapilu i tak dalej. No i w dzisiejszych czasach, ponieważ porno dzisiaj oznacza wyłącznie praktycznie biznes właśnie z gołymi, kopulującymi ludźmi, no to to się źle kojarzy i wypadło to z pojęć politycznych, prawda? Więc nie wiemy nawet, jak to nazwać. Można powiedzieć, że to jest takie dworskie intrygowanie, ale to nie do końca oddaje sens tego. No więc alternatywą jest tylko feminizm. Kobieta może wykorzystywać albo swoją kobiecość, albo chcieć być równa z mężczyzną. I może to być równość właśnie taka podstawowa, czyli wobec prawa, plus jakieś tam odhaczone wyjątki od tej reguły, że ponieważ my rodzimy dzieci, prawda, to tutaj troszkę coś, okej. Bo mówi się, że dzieci mają przywileje, tak? No dzieci na przykład nie powinny pracować w kopalniach, tak? Kiedyś pracowały i są te teorie, że być może dlatego, że po prostu brakowało rąk do pracy i tyle, nie? Ale albo że w kopalniach było cieplej.
Natomiast nie wiadomo, czy tak było. Natomiast wiadomo, że... Znaczy wiadomo, że było cieplej, czy to ma jakiś związek. Więc przywileje są dla kobiet, przywileje są dla dzieci, bo kobiety są słabsze i rodzą dzieci, a dla dzieci, no bo są dziećmi, tak, są głupie jeszcze. A potem to niektórym zostaje, a niektórym nie. Natomiast można rozumować to, że nie, że jedziemy grubo, że najlepsze zabezpieczenie interesu kobiet to jest pognębienie mężczyzn, czyli wprowadzenie konfuzji u mężczyzn, czyli oskarżanie ich o mansplaining, o takie różne rzeczy, o molestowanie, bo coś tam powiedzieli z góry, czy tam omyłkowo chwycili za tyłek, czy coś. To jest oczywiście taka feminizm typu wojny płci. I on jest oczywiście bardzo radykalny i on owszem ma co nieco wspólnego z marksizmem, ale nie, moim zdaniem nie tyle, ile się myśli. To jest raczej radykalizacja, to znaczy skoro już mamy równość w niektórych sprawach, to może odpłaćmy mężczyznom za to, że rządzili nami, traktowali nas jak swoje tokeny i bo ja bym to rozumiał, tak? Mi się to nie podoba, bo jestem facetem, nie podoba mi się, że kobiety manipulują prawami mężczyzn i manipulują mężczyznami, ale mogę to psychologicznie zrozumieć, tak? Tak samo jak mogę zrozumieć, żeby Ukraińcy na przykład nas napadli za to, że myśmy się kiedyś nimi rządzili, ale nie chciałbym, żeby to się stało. Także coś takiego. No dobrze, więc tak samo jak te różne postkolonialne rzeczy są dla mnie psychologicznie zrozumiałe, natomiast szkodliwe. Więc tak samo tak to. No i tak to jest, że z tym wojną płci kojarzy się często nazwisko pani Simone de Beauvoir, która była przedstawicielką drugiej fali feminizmu, czyli tym współczesnego feminizmu. I Simone de Beauvoir pochodziła z rodziny tradycyjnej, katolickiej, konserwatywnej. To nie są synonimy. Ja mówię i, i, i. Przy okazji taka, takiej i taki, bo nie musi taka być. Może być tradycjonalistyczna rodzina socjalistyczna, jest to możliwe na Zachodzie. Tradycyjnie głosujemy na socjalistów. Na przykład tradycyjna rodzina nietzscheańska, taki arystokratyczny ateizm i tak dalej. Ale dobra, ona rzeczywiście pochodziła z takiej katolicko-konserwatywnej. No i ona buntowała się przeciwko temu. Uważała, że kobiety zamienia się w jakąś drugą płeć. Ona tak mówiła, le second sex. La seconde sex. I w związku z tym ona uważała, że trzeba to troszkę wyrównać, ale mimo to ona nie była jeszcze taka radykalna. Ludzie myślą, że ona była radykalna, dlatego że jej facetem był Sartre. A Sartre był maoistą, był bardzo, ale to bardzo radykalnym socjalistą, komunistą. To jest to samo, już mówiłem. Więc w innym filmie.
Więc są dwa typy feminizmu. I teraz feminizm liberalny i feminizm radykalny. I ja jestem oczywiście, jak każdy liberał, zwolennikiem feminizmu liberalnego, bo nie ma żadnego powodu, żeby kobiety nie mogły się cieszyć tymi samymi prawami co mężczyźni. Oczywiście jakaś tam musi być korekta w tą czy w tamtą stronę, w związku z tym, że ktoś te dzieci musi rodzić, póki nie mamy jeszcze inkubatorów, gdzie można by to... To by było nawet dobre, żeby nikt nie musiał być wyłączony z życia na 9 miesięcy. Nie? Natomiast, a mąż nie musiał znosić humoru, prawda? Nie, ale to, no tak, no można by to. Tutaj byłoby fajnie to. No ale no jest jak jest, tak? I więc jestem zwolennikiem feminizmu liberalnego i jestem przeciwnikiem radykalnego. Nie podoba mi się, tak samo jak nie podoba mi się nazwanie każdego lewicowca socjalistą, tak samo nie podoba mi się nazwanie każdej feministki jakąś feminazi i w ogóle to jest coś potwornego. Niczego takiego nie ma jak feminazizm i nigdy jeszcze nie widziałem, żeby była jakaś tutaj łagry dla tych, nawet radykalne feministki, jeszcze bardzo daleko brakuje do tego. Mówi się, że poprawność polityczna jest trochę jak łagr, tak? Niektórzy mówią, tylko umysłowy. Może coś w tym jest, ale on raczej odnosi się do asizmu, a nie do feminizmu.